And once again.
Siema. Co właściwie trzeba zrobić, aby być na czasie? Po pierwsze, musisz założyć konto na Tumblrze i Instagramie, bez tego ani rusz. Jeśli masz już założone tam konta, to przydałoby się zmienić coś w ubiorze. Zacznijmy od butów. Muszą to być koniecznie wansy i nie mogą to być zwykłe czarne wansy, bo tu już nie chodzi o wygodę, to muszą być, wiecie, takie co, no nikt ich nie ma. Ja właśnie przeglądając eBaya znalazłem na ostatniej stronie wansy Special Edition. One właśnie się tak tu prezentują, tu mają takie specjalne wietrzenie. Naprawdę polecam, zajebiste, lepsze od sandałów. Jak już zamówiliśmy wansy, przechodzimy dalej. Teraz spodnie. U dziewczyn najlepiej jakby to były leginsy i koniecznie motyw galaksy. Po prostu kosmos na nogach. No wypadałoby też ubrać coś na górę i tu zależy od naszego budżetu. Jak chcemy mieć fame na Polskę, to wiadomo, bluza S S G. No a jak już wiadomo, jedziemy na modę światową, to koniecznie jakaś bluza Supreme albo z Obeya. Tak. A i jeszcze nie może zabraknąć nam jakichś motywów moro, typu czapka, kurtka, no bo przecież musimy się kamuflować w tej miejskiej dżungli. No, jeśli już mamy te wszystkie rzeczy, możemy śmiało wyjść w świat. Nie bierz tego filmiku zbyt poważnie. Peace yo!
And once again, the man's back with a mixtape.
We'll make it hot, nigga. What? Bring it up, blow your whole spot.
To tell you the truth.